Bardzo chciałabym znać już teraz odpowiedź na to, co będziemy jedli. Natomiast ze względu na rosnącą ilość ludzi na Ziemi i ograniczone moce, że tak powiem, produkcji żywności, na pewno wiemy, że to, co, co jemy, musi się zmienić. Więc przede wszystkim to, co się zmieni, to co myślę, że musi się zmienić, to, to świadomość ludzi odnośnie tego, co powinni wybierać, jakie produkty powinniśmy jeść. To, co jest bardzo, bardzo potrzebne teraz z punktu widzenia zarówno ekologii, jak i też samego sposobu odżywiania, to też to, żeby jednak jeść coraz mniej produktów zwierzęcych, zwłaszcza tych, zawiera, tych zawierających wysokie ilości tłuszczu, w szczególności kwasów tłuszczowych nasyconych i wysoko przetworzonego czerwonego mięsa, bo one są zdecydowanie szkodliwe zarówno dla, dla, dla zdrowia człowieka, jak i dla, dla planety. To, co, co, co można by poruszyć, co jest bardzo ciekawym zagadnieniem, to jest przede wszystkim produkcja sztucznego mięsa, to jest pozyskanie białka z e, owadów, mm, ale także spożywanie chociażby e, alg, wykorzystanie tutaj e, wody jako, jako potencjalnego miejsca do, do produkcji żywności. I to nie tylko żywności dla nas, dla ludzi, ale także dla, jako paszy dla, dla zwierząt, które później również będą wykorzystywane, czy, czy, czy zjadane jako mięso, czy w, w produkcji nabiału. Uwzględniając to, jak obecnie się żywimy, zwłaszcza tutaj, zwłaszcza u nas w Polsce, ile jest, jest osób z nadwagą bądź otyłością, czy z chorobami dietozależnymi, to ja bym bardzo chciała, żeby to był inny talerz niż, niż ten, który teraz jest. Nie jestem w stanie powiedzieć, jak on będzie wyglądał. Gorąco liczę, że, że będzie, będzie inaczej, że będą jakieś zmiany. E, aczkolwiek no, nie oczekujmy, że to musi być jakaś od razu jedzenie jak z filmu science fiction, e, bo tak naprawdę przemysł nam będzie dostarczał tego, czego pragną konsumenci. Więc myślę, że największa zmiana, która musi się dokonać, to, to nie na talerzu, tylko przede wszystkim w głowie, żeby, żebyśmy my chcieli jeść inne rzeczy, które będą lepsze dla, dla naszego zdrowia czy dla naszej planety. Ja nie uważam, że, że są jakieś rzeczy, które muszą tak zniknąć zupełnie, bo, bo to nie jest taki system zero-jedynkowy, że coś musi, musi zniknąć, że musimy wszyscy nagle przejść na weganizm. Myślę, że ogromnym, e, ogromną, ogromnym plusem będzie, że po prostu zmniejszymy spożycie e, tych, tych składników tej żywności, która jest dla nas po prostu niekorzystna. Myślę, że, że chyba te kilka kolorowych tabletek na obiad to jednak jeszcze kwestia pewnej fikcji. Ale kto wie, co będzie <laughs> kiedyś.
Tak, ja myślę, że zdecydowanie widać, oczywiście nie, nie u wszystkich, bo, bo osobom, że tak powiem, starszej daty na pewno ciężej jest zmienić swoje, swoje przyzwyczajenia. Natomiast już, już zdecydowanie widać, że, że tego, tego mięsa jest, jest mniej, jest też pewna większa otwartość na, na jakieś eksperymenty kulinarne, na próby z nieznanymi produktami, jak chociażby z substytutami nabia-, z roślinnymi substytutami nabiału. Więc tutaj widzę, widzę pewną otwartość, zwłaszcza wśród, wśród młodszego pokolenia, które, które chętnie próbuje i przez to się przyzwyczaja do, do, do innych rzeczy. Więc tu na pewno, na pewno jest zmiana. Co postrzegam jako problem? No to jednak to, że jednak mamy coraz mniej czasu na takie samodzielne przygotowanie um, żywności dla siebie w, w domu, więc dość często jednak wybierane są już takie produkty przetworzone, gotowe. Więc tutaj też duża rola dla, dla przemysłu, żeby właśnie przygotowywać te, te produkty z ciekawych, nowych i przede wszystkim zdrowych i bezpiecznych składników.